Witam w odcinku z BSH. Dzisiaj bez kontentu jestem. No, ale gramy Clancy, no więc trochę pushing wlatuje. Wchodziłem dzisiaj do BSA i nie kupię tego kruka. Ja zbieram gemy na coś innego. No i to jest, wiem, najlepszy skin. Ale no, ale tak jakby ja wolę zbierać. Aha. A więc zaczynamy grać o 15 rangę. Dobra, zaczyna się. Na takiej mapie specyficznej. Dobra, team. Ja go chcę zabić ogólnie. Okej. Dobra. Dobra, idę po to. Lagi, lagi, lagi. Dobra, Jezu kochany. Lagi mam wielkie. Poczekajcie. Jak na razie czwarte miejsce jest. Ja w każdego umiem wycelować dobrze. Dobra, po trójkę mam. Spróbuję go jakoś tak zabić. Dobra. Star dropy. Pierwszy, bardzo rzadki. For click. Aha. I w tej chwili <clears throat> sobie kupuję jeden z tych gadżetów, ale nie wiem, który użyć, a więc poszukam, który jest lepszy. Ok, z 10 minut szukałem i według ludzi ten jest lepszy, a więc go kupuję. I wyposażam. Dobra, zaczynamy mecz z tym oto gadżetem. Wiem, o co z nim chodzi, ale nie wiem. Mi chodzi o to, że ja nie wiem dokładnie, kiedy go użyć. Bo mogę go zawsze użyć, ale nie wiem, czy na skrzynki on działa.
Dobra, skrzynkę jej zabieram. Drugą tak samo. Dobra. Dobra, nie żyję. Ja się odpaliłem, ale gadżet fajny ogólnie. Przed chwilą mnie pokonał Draco. I ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Widzimy się w laście o 15 rangę. A tak ogólnie wygląda teraz aktualność. A więc w sumie megaboxy wygrywają. Star Drop. Epic. Aha. Ten las był trudniejszy, niż sobie wyobrażałem tak naprawdę. I w tej chwili, jak to widzicie, wbijam właśnie 15 rangę na Clancy. Juhu, juhu, juhu. Teraz odbiorę sobie z niego monety. Teraz sobie do 20 rangi popuszuję Berrym, który ma 400 pucharków. Dobra, nie nagrał się początek rundy, ale runda się już zaczęła. Dobra, podleczę się trochę, zanim do niego tam skoknę i on. Dobra, tutaj spróbuję. To są boty chyba. Na pewno. Tak, przegrałem na boty. Tak, cieszcie się. Ale Star Drop. Legenda! Juhu, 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 juhu. Juhu. No spak. No chyba was jaja swędzą. No chyba was coś boli. Legenda druga! Druga pod rząd! Druga pod rząd! Druga pod rząd! Dobra. Wy jesteście nienormalni twórcy. Druga pod rząd! O cholera! Legendarny odcinek. O kurde. Uhuhu, tętno mi skoczyło. Dobra, idę zobaczę na tą Max. Ale no szkoda, że tylko Star Powery.
O kurde. Coś myślałem, że będę miał dzisiaj, nie wiem, jakiegoś mityka, ale pierwszy raz tak mam. Jezu. Dobra, daję inną miniaturkę. Chciałem zrobić miniaturkę, że niby za chwilę będę miał 40 tysięcy pucharków, ale podwójna legenda. Cieszę się jak diabli. Co tutaj się właśnie wydarzyło? Ten odcinek trzeba zobaczyć. Ten odcinek jest obowiązkowym dla was. Każdy musi go zobaczyć. Każdy musi go zobaczyć. I mam już pomysł na tytuł. Mam pomysł na tytuł tego odcinka. Dobra, mam pomysł na tytuł tego odcinka. Poddałem się naberem, a więc wymyślajcie do następnego odcinku kary w komentarzach, a więc gram samym, na którym mam już 420. A więc z takim akcentem kończymy ten odcinek. Do jutra i pa.